Siema, nagrywamy super ekstra odcineczek, jaki dzisiaj wam zaprezentuję nową serię na moim kanale, czyli nauczyć się po prostu grać daną postacią. W ostatnim odcinku pokazałem wam po prostu co zrobić, jak się zacznie po prostu grać, jak się zacznie, jak zakupicie Mortal Kombat XL, czy tam X, jak tam kto woli, albo 10. I po prostu co zrobić, jak się zacznie, ale no, w tym odcinku chciałbym wam zaprezentować dobre i złe, dobre jakby i złe strony danej postaci i po prostu chciałbym też wam zaprezentować po prostu najlepsze jakby te warianty danej postaci. A więc w dzisiejszym odcinku zaczniemy od najbardziej popularnej postaci w sumie w serii Mortal Kombat, jest nim Sub-Zero. Więc no, kiedy już wybieramy sobie Sub-Zero, że nim chcemy zagrać i oglądacie już w sumie mój film, musicie wybrać wariant. Niezły łomny to jest po prostu tarcza, która po prostu to jest bariera i nad X-ray może mieć problemy, żeby się przez nią przebić. Jeżeli nie wiecie, co to jest X-ray, to po prostu zapraszam was do mojego odcinka, gdzie tłumaczę jakby co zrobić i jakby co to jest w Mortal Kombat XL, kiedy się go zakupi. Kiromania to po prostu możecie albo mieć młot, albo po prostu miecz i moim zdaniem to jest najlepsze. A to jest po prostu wielki mistrz i możecie w ten, to może wam posłużyć wasze ciało jako tarcza, albo po prostu możecie to wrzucić w przeciwnika, to jest też spoko, ale najlepszy jest właśnie Kiromata. Najłatwiej po prostu to opanować i to jest moim zdaniem najlepsze. Więc klikamy, no i sobie możemy wybrać jakiegoś randoma, nie wiem, może to być, nie wiem, ostatnio mnie wkurzał bardzo Mark na online'ach, więc no. Więc sobie takiego wezmę. I dzisiaj wam po prostu pokażę po prostu jego techniki, po prostu i ten, jego specjalne takie ciosy i na końcu, bo jakby tego wszystkiego po prostu będzie pojedynek i zrobię wszystko, co się nauczyliśmy. A więc najpierw pokażę wam jego X-raya. Jak się klika X-raya, już wam mówiłem, klika się po prostu R1 plus L2. Dobra, jak już wam pokazałem tego X-raya, pora wam po prostu zaprezentować dalsze takie ten rzeczy, czyli najpierw mamy tutaj ruchy, czyli najpierw wam pokażę ten Fatality, tutaj macie takie Fatality, tutaj macie ten Brutality, więc spoko jest, ale ja wam nie będę pokazywał na razie Fatality albo Brutality.
Tylko ogólnie będę wam pokazywał takie rzeczy inne. Jakie się zapytacie, to już wam pokazuję. Sorry za takie zająknięcie, tylko miałem pewne ten problemy ten z netem, znaczy no tam mam na komputerze jakby ten swój kanał ustawiony, no i mi jakiś ten sub poszedł. A więc dobra, już zaczynamy kolejny. Więc teraz was nauczę takich podstawowych ruchów, czyli na początek nauczę was, jak jakby grać tymi waszymi rzeczami, które zdobyliście po prostu. Czyli po prostu na początek mamy listę ruchów, no i tutaj mamy różne takie ataki, czyli na przykład najpierw wam pokażę śnieżkę, która jest kozacka. Zamarza wroga, no i nie, możecie z nim robić co chcecie. Dobra, a jak użyliśmy śnieżki, teraz trzeba użyć wślizgu. Wślizg też jest spoko. Jak wykonać wślizg do tyłu i do przodu. A jak wykonać śnieżkę do ten tył, po prostu kucacie, idziecie do przodu, oczywiście też kucając i trójkąt, oczywiście razem wszystko. Jak wykonać miecz, po prostu kucacie i trójkąt. Jak wykonać młot, czyli kucacie do tyłu i kucacie do tyłu i młot, no wam chodzi, czyli kucacie do tyłu i trójkąt razem. O tak. Pamiętajcie, że najlepiej wam wychodzi, kiedy jesteście chociaż trochę oddaleni od waszego przeciwnika. Dobra, jak wam pokazałem już te najważniejsze rzeczy, teraz zróbcie mniej więcej coś takiego. Jeżeli mi wyjdzie, czekajcie. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. O. Czyli idziecie do góry i wykonujecie młot. Jeszcze raz wam pokażę. Czyli wiecie, w powietrzu dół, tył, trójkąt razem. Dobrze, jak wam już powiedziałem, jak wykonać te podstawowe ruchy, to teraz wam na przykład pokażę, ponieważ jak wykonać na przykład ten cios. Ten kombos, który się mega, mega dobrze, jest ogólnie mega dobry, albo ten. Zacznijmy najpierw od tego. Tak naprawdę ja umiem zatrzymać ten cios, ale to jest mega trudno zatrzymać ten cios, więc może następnym razem wam go pokażę. Znaczy jak zatrzymać ten cios, patrzcie.
Po prostu musicie bardzo dobrze uważać i po prostu kiedy on będzie robił ten obrót i ostateczny cios, jest możliwe, że naciśniecie trójkąt, no i wtedy będziecie w stanie go odepchnąć od siebie, ale to jest bardzo trudne. Jeżeli chcecie, żebym na przykład następny odcinek nagrał z kimś, żeby to lepiej na przykład wyglądało, to po prostu napiszcie w komentarzu. I napiszcie w komentarzu, jaką chcecie następną postać. To ja wtedy ją nagram. A więc teraz jak zrobić to? Możecie jak po prostu spamować waszego przeciwnika. A więc jak to wykonać? Już wam mówię. Odwrócę wam się. Dobra, jak wykonać ten cios? Klikacie po prostu 3 razy ciągle X, ale nie po prostu zwykłe X. Musicie podejść do waszego rywala. O tak. Po prostu podchodzicie do waszego rywala, czyli mój rywal jest po prawej stronie, czyli klikacie w prawą stronę i ciągle klikacie X. Jeszcze raz. Dobra, a jak już to mamy opanowane, teraz wam tutaj przeniosę. Jak już to mamy opanowane, teraz wam pokażę. Teraz będę musiał wam pokazać. Przeniosę go. O, to sobie użyję. Dobra, teraz wam pokażę, jak wykonać ten cios. I na przykład wasz przeciwnik, ponieważ kiedy robicie to, tak naprawdę dwa ruchy wam nie wychodzą, tylko ten ostateczny wam wychodzi. Ostateczny wam przechodzi, ale na przykład wasz przeciwnik uda się go po prostu wasz ten atak po prostu przeminąć. Więc to jest trochę ten, więc co teraz zrobić na przykład, kiedy macie taką sytuację? Nie wiem, już wam mówię, co trzeba zrobić. Po prostu, jeżeli chcecie przebić jakąkolwiek, na przykład taką gardę, ponieważ ona jest najbardziej skuteczna, bądź taką, to musicie zrobić coś takiego. Jak to wykonać, już wam mówię. Idziecie do tyłu, tak jest, idziecie do tyłu, o w tą stronę. I raz jeszcze naciskacie trójkąt, czyli jeszcze raz. Do tyłu i trójkąt. Widzicie? Do tyłu i trójkąt. Czy szybciej wam to po prostu wyjdzie? Ponieważ jak widzicie, to jest ten. Mało zabiera. Patrzcie, a to zabiera wam... Jeszcze raz wam pokażę. A to wam zabiera po prostu po ten, bardzo dużo HP, no i to jest dosyć spoko. Dobra, skoro teraz powiedziałem wam takie ten... A jeszcze to muszę wam pokazać. Oto. To jest spoko, kiedy po prostu ktoś was atakuje. Czyli na przykład patrzcie. Na przykład jesteście atakowani.
I po prostu ktoś nas szarżuje, możecie zrobić coś takiego. Patrz, udajmy, że on nas szarżuje, no i patrzcie, odpychamy go. Dobra, a więc teraz wam powiem plusy Sub-Zero. Plusy Sub-Zero są takie, że po prostu jest to bardzo silna postać, na przykład widzicie, X-Ray ma potem bardzo silny i jak tak naprawdę wszystkie jego ruchy są bardzo silne. Naprawdę, jest bardzo bogacie ustawiony. Jest tylko kilka ruchów, a są takie potężne to ruchy. Naprawdę, bardzo dobrze to jest wykonane, ta postać. I naprawdę, jeżeli gracie po prostu tą postacią, jeżeli na nią trochę czasu poświęcicie, jest spoko. Tylko takie szybkie powiedzonko, nie róbcie czegoś takiego, o czegoś takiego. Czegoś takiego. Ponieważ jeżeli wykonujecie coś takiego, o, coś takiego, to po prostu to może, jeżeli gra ktoś na przykład Liu Kangiem, to może was szybko obezwładnić. Więc uważajcie, kiedy gracie, robicie ten ruch po prostu. Na przykład kiedy sobie idziecie do tyłu i kółko, no to takie coś macie. A więc, skoro dobra, ja już wam powiedziałem mniej więcej plusy. Plusy, jeszcze raz wam powiem, Sub-Zero są takie, że po prostu on jest bardzo silną postacią i jest bardzo dobrze rozbudowaną. To jest taka, można powiedzieć, taki ten, postać taka lepiej do taka atakowania mocnego, ponieważ no szczerze, może i gdybyście walczyli ze Skorpionem, kiedy macie na przykład Skorpiona do walki, to naprawdę wybierzcie Sub-Zero, tylko pamiętajcie, że niełatwo wybrać po prostu Sub-Zero. Po prostu mega trudno jakby ten, opanować Sub-Zero, jeżeli chcecie na przykład walczyć na przykład z takim doświadczonym już graczem. Ale jest to możliwe, jeżeli po prostu będziecie na przykład, patrzcie, podstawowe ruchy już znacie, ale na przykład możecie na przykład ten, ale na przykład musicie też wiedzieć po prostu, jak ich używać, na przykład bardziej doświadczonym graczem. Kiedy na przykład Liu Kang was spamuje cały czas, albo jak ten was spamuje, musicie wiedzieć, jak się zatrzymać przed tym. Patrzcie, ja teraz mogę go cały czas spamować i on nic nie może zrobić. Co zrobić? To tak naprawdę na przykład tak, takie coś jest bardzo dobre i tak naprawdę ja bym nie umiał się przed takim czymś obronić.
Więc no, już widzicie, jak go mogę ten pokonać. Więc no, na przykład takie rzeczy też musicie wiedzieć. Więc, a teraz minusy Sub-Zero. Jest dosyć wolną postacią. Kiedy na przykład atakuje tak, no to albo po prostu niektóre ataki ma po prostu powolne i jest dosyć przewidujący. Jeżeli na przykład graliście w Sub-Zero, to jest dosyć przewidującym po prostu postacią i to jest jego minus. Też na przykład po prostu jego X-ray jest po prostu na mały dystans. Jest no po prostu jest na mały dystans, więc na przykład kiedy wasz przeciwnik jest po prostu ten oddalony, to nie macie na przykład jak do niego podejść. To jest właśnie ten minus. No i jakby też chodzi o odległość, na przykład odległość młota powinna być większa. Albo na przykład mamy coś takiego. Patrzcie, na przykład mamy Śnieżkę, to po prostu ona jest dosyć powolna, już ten Skorpion, ona jest dosyć powolna i można się szybko zablokować i nie ma w ogóle bata, żeby po prostu się zamrozić. Chyba że szybciutko tak zrobicie, no i macie już. A teraz pasujące dobra, jak wam powiedziałem po prostu już te błędy jego, te wady, to teraz wam powiem pasujące kombosy. Pasujące kombosy to są na przykład coś takiego, jak mówiłem. Albo kiedy po prostu robicie coś takiego, to od razu może... Albo kiedy robicie coś... Dobra. Kiedy robicie coś takiego, od razu możecie zrobić coś takiego. Albo kiedy zrobicie coś takiego... Czekajcie, kiedy zrobicie coś takiego, to możecie od razu zrobić coś... Tak. Czekajcie, tak. I tak, po prostu... Przy tym bardzo pasuje po prostu już spamić. Więc no, pokazałem wam już jego mniej więcej najlepsze funkcje, więc teraz przechodzimy do pojedynku. Dobra, my już wchodzimy w pojedyncze starcie i po prostu ja zagram sobie Sub-Zero, zrobię też Fatality. Zrobię też Fatality, jeżeli to będzie koniecznie, w sumie zrobię dla was Fatality wiara. Wybiorę oczywiście topniarz, to jest najlepsze. No i mogę sobie na przykład zawalczyć z, nie wiem, z Reptilem. Reptile też jest spoko. Możecie sobie grać Reptilem. Mogę też o nim zrobić, jeżeli po prostu poprosicie w komentarzach. W komentarzach, ale wybiorę sobie chyba, wiecie, taką trudniejszą trochę postać. O, Jax jest mega spoko. Wezmę sobie rolnika Jaxa. Dobra, wybiorę sobie ciężkie uzbrojenie, poziom średni. Mapę po prostu Sub-Zero. Czekamy.
It comes to this. Told you not to encourage Jackie. Someone should.
Dobra, a więc po prostu sobie jeszcze patrzymy na to, jak to wykonać. Jak tutaj mamy te wszystkie rzeczy. Jak mamy te wszystkie rzeczy, jak mówiłem. Dobra, a więc mam tutaj te wszystkie rzeczy. Patrzymy. Dobra. Fight. Dobra, załatwione. Załatwione. Jak widzicie, właśnie przeskoczył. Widzicie? Mówiłem. Kombosy lecą. Wow. Dobra, nieźle. Widzicie, Sub-Zero już ma problemy. Widzicie? Dobra, X-Ray. No mówiłem właśnie o tym. Mówiłem, że to jest po prostu takie ten. Wow. To było mocne. Wow. Dobra, cyk. Patrzcie. Lecimy teraz na całego. Cyk. Cyk. Oj, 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 oj. Dobra. Cyk. Cyk. A więc dobra, robimy fatality. Więc nauczyłem was dzisiaj grać Sub-Zero. Dzięki wiele serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!